Witam Was serdecznie. Już późno. Moja gorąca prośba. Wielu ludzi pisze, wielu ludzi dzwoni, wiele osób zainteresowanych poważną sprawą z punktu widzenia zdrowotnego każdego z nas, Polaków, niezależnie od tych poglądów politycznych, tych chorych partii politycznych, tych wszystkich, <clears throat> proszę Państwa, ludzi, partyjniaków, którzy tak naprawdę mają w poważaniu zdrowia narodu polskiego. Apeluję do Was, ponieważ wiele osób pisze, dzwoni, co robić, jak zrobić. Jedyne sto pięćdziesiąt złotych, proszę Państwa, A L A B laboratorium wpisujecie w Polsce, robi badanie, badanie na zawartość glifosatu w organizmie. I, i tutaj kłania się naprawdę poważna dyskusja, dyskusja na temat y, stanu zdrowia polskiego rolnictwa, środków tak naprawdę na polskie rolnictwo, na budżet w ramach polityki krajowej, wewnętrznej, ale i dyskusji, dyskusji to, co powinno łączyć polskiego rolnika i polskiego konsumenta, a w szczególności co interesuje konsumenta, interesuje konsumenta dobry produkt, dobry surowiec, dobre przetworzenie tego produktu za rozsądną cenę, no i żeby, żeby było zdrowie. Na dzień dzisiejszy widzimy, proszę Państwa, że żadna organizacja społeczna, żadna organizacja konsumencka, a zwłaszcza, proszę Państwa, organizacje rolnicze nie mówią wprost o problemie, problemie polskich rolników. Nikt tu nie mówi złośliwie i nie napiętnuje rolników, że trzeba, że to jest wina rolników. Wina jest systemu i Ministerstwa Rolnictwa, które bardzo dokładnie wie o skutkach i związku, przyczy-, związku przyczynowo-skutkowym chorób Polaków, co było przedstawiane przy podejmowaniu decyzji w polskim parlamencie w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy to Krzysztof Jurgiel podjął decyzję o przedłużeniu okresu na kolejną pięciolatkę możliwości stosowania glifosatu na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę Państwa, naturalnie z punktu widzenia każdy normalny konsument, każdy normalny obywatel, kiedy się usiądzie do debaty i wyjaśni się, że rolnictwo na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, jest bardzo istotne, jest bardzo ważne i każdy rolnik jest bardzo ważny, ale rolnictwo, które będzie oparte o ekonomikę rolnictwa, o zdroworozsądkowość, o to stosowanie i pestycydów, i stosowanie środków ochrony roślin, ale które będzie, proszę Państwa, z głową. Dzisiaj widzimy, proszę Państwa, że sprane są mózgi polskich rolników, że stosują nadmierne ilości, e, proszę Państwa, chemii, a w tym właśnie i glifosatu, ale to jest spowodowane tylko i wyłącznie tym, że mechanizm, który stosuje Ministerstwo Rolnictwa, Ministerstwo Finansów, ale i zarówno Ministerstwo Zdrowia, jest tak skonstruowany, żeby wygasić polskie rolnictwo, żeby nie było opłacalności, żeby rolnik nie miał gdzie sprzedać i żeby rolnik, proszę Państwa, był w wiecznym zadłużeniu. To nie o takie rolnictwo chodzi. Tu chodzi o to, żeby rolnik miał gdzie wyprodukować, na czym wyprodukować, miał opłacalność, sprzedał, a konsument żeby był zdrowy, zadowolony i mniej pieniędzy wydawał na służbę zdrowia. Cały czas słyszymy ze strony Ministerstwa Rolnictwa, tego się nie da, tamtego się nie da, bo tutaj jest przepisy Unii Europejskiej. Niestety, to jest wmawianie i zaklinanie rzeczywistości, albowiem, proszę Państwa, Dania jest takim prekursorem wprowadzenia norm bezpiecznej żywności, norm, które są restrykcyjne, a jednocześnie korelują z kwestią e, prawa unijnego. Dzisiaj widzimy jasno i wyraźnie, proszę Państwa, że korporacje zagraniczne, które stoją między innymi, proszę Państwa, za A S F-em. Dzisiaj widzimy, że warchlaka sprzedają po czterysta złotych. Zadłużyli polskich rolników, polskich hodowców trzody chlewnej, proszę Państwa, po to, żeby poprzejmować ich gospodarstwa rolne, żeby przejąć za zadłużenie, ponieważ z, z chwilą, kiedy wejdzie A S F, gospodarstwo rolne nie będzie wypłacalne. Widzimy tutaj brak bioasekuracji, spóźnione e, działanie strony rządowej, kiedy to, proszę Państwa, jeszcze A S F był na Podlasiu, szedł w kierunku lubelskiego. E, my żeśmy mówili jasno i wyraźnie, trzeba na Wiśle zabezpieczyć, proszę Państwa, płot i od strony zachodniej w stronę wschodnią wybić dziki, przewieźć je do rezerwatu, zabezpieczyć część dzików, które zawieźć do rezerwatu, później, żeby nie było całkowitej depopulacji, w sytuacji, kiedy to się uspokoi, proszę Państwa, byłaby sytuacja jasna, czysta i klarowna, tych dzików by tutaj po tej stronie nie było, na tamtej stronie, gdzie jest A S F, zczyścić i, proszę Państwa, sytuacja załatwiona. Jednocześnie daliśmy pomysł całkowicie rozwiązania, żeby to strona społeczna, społeczeństwo nie ponosiło kosztów, a myśliwi jednocześnie, żeby zarobili pieniądze, żeby w ramach polskich lasów państwowych utworzyć sklepy z dziczyzną. Ale żeby szynka z dzika nie kosztowała dziewięćdziesiąt złotych, tylko żeby kosztowała trzydzieści złotych, to pokryłoby koszty związane, proszę Państwa, z całą operacją związaną z walką z A S F-em.
Skarb Państwa nie ponosiłby pieniędzy. Popyt na szynkę z dzika spowodowałby podaż, a jednocześnie, proszę Państwa, wszystkie pieniądze by się zwróciły. Ale na dzień dzisiejszy lepiej było nie strzelać dzików, lepiej było to zostawić. To jest jakiś określony cel. To jest określony cel wyniszczania gospodarstw rolnych. To był cel stworzenia takiego mechanizmu, żeby w Polsce nie opłacało się polskiemu rolnikowi hodować polskiej genetycznej trzody chlewnej, tylko żeby go wprowadzić w mechanizm tuczu nakładczego, w którym, proszę Państwa, stał się niewolnikiem, a jednocześnie dostaje zwierzęta w formie leasingu, można tak to nazwać, ponieważ zabezpieczeniem na przewłaszczenie zgodnie z umowami, które skierowałem do U O K I K u przeciwko, proszę Państwa, firmom zajmującym się hodowlą zwierząt na terenie Polski, do dnia dzisiejszego przez przeszło cztery prawie miesiące Urząd U O K I K, proszę Państwa, w tej sprawie, w sprawie hodowców trzody chlewnej do dnia dzisiejszego nie odpowiedział. Analiza, tylko bardzo prosta, wizualna tej umowy, proszę Państwa, ramowej, która została stworzona i przedstawiona polskim rolnikom, hodowcom trzody chlewnej, wskazuje ewidentnie na praktyki niedozwolone. Ale widzimy U O K I K w sprawie Biedronki, gdzie ktoś tam zgłasza, natychmiast jest interwencja. Tutaj w sprawie tej istotnej sprawy dotyczącej trzody chlewnej, ochrony polskiego rolnika, polskiego hodowcy trzody chlewnej, proszę Państwa, nie ma. I tutaj jasno i wyraźnie trzeba powiedzieć, te wszystkie gospodarstwa rolne zajmujące się hodowlą trzody chlewnej, które w tej chwili znajdują się w tej strefie niebieskiej, białej, czerwonej, proszę Państwa, Wielkopolska, Lubelszczyzna. Jedyne rozwiązanie, naprawdę wierzcie mi szczerze, który, od którego wszyscy, proszę Państwa, rolnicy są odciągani. Broń Panie Boże, ulice blokować, bo to nie ma sensu. Od blokowania jest Ministerstwo Rolnictwa. Nie skłócajcie, <clears throat> ja tak samo robiłem, jeździłem ciągnikami, blokowałem drogi i to jest skłócanie polskiego rolnika z polskim konsumentem. Konsument nie rozumie sytuacji zaistniałego problemu. Protest i miejsce do protestu to Ministerstwo Rolnictwa, to Ministerstwo Finansów, to Kancelaria Premiera. Okupacja, ewidentna okupacja do upartego tych instytucji, żeby to Skarb Państwa, proszę Państwa, zobowiązał się do pokrycia wszystkich zobowiązań rolnika wobec firmy, która dostarczyła zwierzęta.
Z tytułu niewywiązania się z umowy, e, tak zwanego tego odchowu w ramach e, tej umowy kontraktowej tuczu nakładczego, rolnik nie może w sytuacji stanu wyższej konieczności ponosić odpowiedzialności i becalować. Skoro wektorem, jak pan minister mówi, jest dzik i dzik jest od rozprzestrzeniania się A S F-u, proszę państwa, i wyniszczenia hodowli, to na skarbie państwa ciąży obowiązek poniesienia wszelkich zobowiązań wynikających, proszę państwa, z wygaszenia hodowli, ale przy jednoczesnym programie naprawczym polskiego rolnictwa i odbudowy genetycznej polskiej trzody chlewnej z udziałem Skarbu Państwa. Nie może być w tej chwili tak, że hodowca zostanie pozostawiony sobie, wybiją mu zwierzęta i powiedzą, że rolnik, nie spełniając wymogów bioasekuracji, jest odpowiedzialny za to i wydadzą decyzję, proszę Państwa, o odmowie wypłaty odszkodowania. To jest taka standardowa praktyka. To pozwoli, proszę Państwa, wymuszenie na rządzie takiego czegoś pozwoli ochronić gospodarstwa rolne przed upadkiem i odpowiedzialnością z tytułu niewywiązania się ze spłatą. Ze spłatą wobec, proszę Państwa, tych firm, które zlecają ten tucz nakładczy. Im tak naprawdę koło dupy lata, czy rolnikowi wybiją zwierzęta, czy nie wybiją, ponieważ oni mają umowę, oni mają umowę na przewłaszczenie, mają weksle in blanco i jeżeli nie odzyskają pieniędzy za te szczury duńskie, to przejmą gospodarstwo rolne za długi na podstawie złożonego oświadczenia i poddania się egzekucji z trzech siódemek, paragraf jeden, punkt cztery, punkt pięć. To jest taka formuła prawna przyjęta do, oszuka-, do oszukania polskiego hodowcy. Jeśli tego polscy hodowcy z Wielkopolski, Lubelszczyzny, w ogóle wszyscy hodowcy zajmujący się trzodą chlewną nie wymuszą na stronie rządowej, tak długo pan minister Ardanowski nie będzie zainteresowany na walkę z A S F-em, nie będzie zainteresowany, proszę Państwa, e, prosto można powiedzieć, pan minister środowiska, żeby strzelać te dziki, ale i obciążanie wypłatami tych odszkodowań, proszę Państwa, podatnika za te duńskie szczury, no też jest z punktu widzenia nieformalne, ale ze względu na interes, ważny interes społeczny, narodowy, musimy doprowadzić do odbudowy narodowego programu, do stworzenia narodowego programu odbudowy polskiej genetyki trzody chlewnej. To trzeba, proszę Państwa, zrobić. To z punktu widzenia dla nie tylko rolnictwa, ale i dla konsumenta, ponieważ jeżeli nie będziemy mieli zabezpieczenia żywnościowego, to z tym, w tym momencie, proszę Państwa, będzie się to wiązało, że wszystko musimy importować. A widzimy, że to, co importujemy, proszę Państwa, z zagranicy, jest bardzo szkodliwe. Taki przykład, moje wyniki, tutaj są kolegi wyniki, proszę Państwa, z glifosatem konsument, który do mnie dzwoni, podjęliśmy razem decyzję, że będziemy robili badania na glifosat. No i co? Chłopak zrobił badania, okazuje się, że ma jeden osiemdziesiąt sześć przy normie zero przecinek pięć. Ja mam, proszę Państwa, jeden dziewięćdziesiąt osiem, prawie dwa przy normie zero przecinek pięć. W ogóle tak naprawdę glifosat nie powinien znajdować się w naszych organizmach, dlatego że glifosat ma bardzo negatywne oddziaływanie na zdrowie człowieka i powszechnie jest uznany za tak zwany środek, można powiedzieć, jak cyklon B. E, dlatego apeluję do Was, po pierwsze, żebyście rolnicy nie strajkowali na ulicach. Strajk jest tylko i wyłącznie wskazany, okupacyjny u pana ministra Ardanowskiego, łącznie z kancelarią premiera w Warszawie. Nie dokuczać, proszę Państwa, mamy konsumentom, a konsumentów trzeba uświadomić, że hodowle przemysłowe tuczu nakładczego trzody chlewnej to jest glifosat w naszym organizmie. To jest soja genetycznie modyfikowana, którą te firmy importują z Argentyny, dodając je, proszę panią, proszę Państwa, jako podstawowy składnik, żeby obniżyć koszty produkcji, a jednocześnie, proszę Państwa, żeby mieć maksymalizację zysku. Stąd w naszych organizmach znajduje się, założę się, że większość Polaków, jeśli zrobi badania, proszę Państwa, to będzie miała glifosat w organizmie. Jest to bardzo poważny problem. To nie jest tylko problem, że ten glifosat będzie w mięsie. Ten glifosat jest w bułkach wszędzie. Żeby to zmienić i polskie rolnictwo zmienić, to musi być bardzo duży udział polskiego konsumenta. To polski konsument musi upomnieć się o polskie rolnictwo. Trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć aktywistom stop. Aktywiści, moi drodzy, to nie tędy droga, żebyście atakowali branżę futerkową, lisy, norki i to. Kluczem do atakowania, i osobiście mogę Wam w tym pomóc, to są polskie fermy przemysłowe. Fermy przemysłowe, o które uprzedzał Andrzej Lepper. To oni stoją za tym importem tej soi genetycznie modyfikowanej, to oni stoją za tym, że dodają to do pasz, to oni stoją za tym, że produkcja świni od warchlaka, proszę Państwa, do dużego tucznika, do ubojowego to trzy, trzy i pół miesiąca maksymalnie i maksymalizacja zysku kosztem zdrowia konsumenta. Branża, branża e, futrzarska, lisy, norki jak najbardziej muszą zostać, dlatego że jest to naturalny utylizator odpadów poubojowych. W związku z powyższym to oni płacą za odpady, które są ściągane z kosztów, do które nie są dokładane do kiełbasy, a ma to na celu tylko i wyłącznie przejęcie tej branży, branży, która funkcjonuje, branży, która daje pięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy, branży, która tak naprawdę daje prawie dwa i pół miliarda środków finansowych do budżetu krajowego, a tucz nakładczy, proszę Państwa, to zniszczenie środowiska, to niepłacenie podatków, to przemysł, a nie gospodarstwo rolne, rodzinne, to wyprowadzanie środków finansowych za granicę poprzez raje podatkowe, to zatrute społeczeństwo. Co nam z punktu widzenia podatników zostaje? Syf, zniszczone środowisko i służba zdrowia, którą musimy ponosić, środki, koszty leczenia społeczeństwa za takie hodowle, proszę Państwa, tuczu nakładczego i za takie pasze oparte na soi genetycznie modyfikowanej. Proszę Państwa, apeluję, róbcie, róbcie badania. A L A B laboratorium znajdziecie. Test na glifosat. Kupujecie normalny, zwykły pojemniczek, robi się siku w pojemniczek, oddaje się za sto pięćdziesiąt złotych badanie, proszę Państwa, i w ciągu tygodnia macie wynik glifosatu ze swojego organizmu. To będzie podstawą do tego, żeby, to już jest podstawą, proszę Państwa, do tego, żeby zwołać w trybie pilnym, a społeczeństwo musi to wymusić na panu Telusie, który jest szefem Sejmowej Komisji Rolnictwa, komisję dotyczącą spraw glifosatu i konieczności wprowadzenia zakazu stosowania glifosatu na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Ale to też wiąże się ze środkami budżetowymi na Dla instytutów naukowych na program białka polskiego. To trzeba rozmawiać z profesorami, z kadrą naukową. Pilnie polskie białko. Potrafiliśmy to zrobić za komuny, nie potrzebowaliśmy soi genetycznie modyfikowanej z Argentyny. Byliśmy największym producentem dwudziestu jeden milionów sztuk trzody chlewnej i funkcjonowaliśmy, i rolnicy fantastycznie funkcjonowali i nie było u nas A S F-u. I zwróćcie uwagę, kiedy się pojawił A S F? Z chwilą, kiedy, proszę Państwa, korporacje zagraniczne wymyśliły sobie A S F i mechanizm przejęcia gospodarstw rolnych na tak zwane umowy o przewłaszczeniach, poddanie się z trzech siódemek, paragraf jeden, punkt cztery, punkt pięć. Rolnik w sposób nieświadomy podpisuje takie umowy, ponieważ izby rolnicze, organizacje rolnicze powinny opiniować tego typu umowy i, proszę Państwa, na to rolnicy odprowadzają trzydzieści sześć milionów złotych rocznie. To są pieniądze, które tak naprawdę są skonsumowane przez pewną grupę ludzi i nie ma żadnej wartości dodanej dla polskiego rolnika, polskiego konsumenta. Dzisiaj trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że gdyby wydała Izba Rolnicza opinię w zakresie, proszę Państwa, umowy na przewłaszczenie negatywną, to powinno być wiążące dla strony i bankowej, Ministerstwa Rolnictwa i całej. Tylko mamy, proszę Państwa, do czynienia ze sprzedawczykami narodu polskiego. Mamy do czynienia z mafią, która dąży tylko do jednego. Do opanowania rynku, do wyniszczenia polskiego rolnictwa, przejęcia ziemi chłopów, a jednocześnie konsumentom zostanie tylko i wyłącznie syf marketowy. Więc zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Zanim pójdziecie do sklepu kupić mięso, kurczaki, będziecie coś robili na tę Wigilię, zastanówcie się, jeżeli bierzecie to z półki, a jest to z tuczu nakładczego, to na pewno to nie jest zdrowe. To ja wam to mogę zagwarantować bez laboratorium. Wystarczy, że podczytacie, jak wygląda produkcja soi genetycznie modyfikowanej w Argentynie. Jak matki, e, dzieci i rodzin argentyńskich proszą polskich konsumentów i polskich rolników: przestańcie kupować pasze oparte na soi genetycznie modyfikowanej, importowanej z Argentyny. Skutki będą tego nieodwracalne. Nam takie rolnictwo nie jest potrzebne. My tego nie potrzebujemy.
Ale to zmierza do jednego. I to jest ściśle powiązany łańcuch. Jeśli wyniknie baza, wyginie nam baza hodowlana zwierząt, automatycznie baza paszowa, produkcja paszówki e, łupnie w dół. Konsumenci za wszystko zapłacicie. Polskie rolnictwo, proszę Państwa, mogło nie ponosić takich konsekwencji, a w szczególności nie ponosić konsekwencji A S F-u w Wielkopolsce i, e, proszę Państwa, w Lubuskim. Gdyby tylko pan minister Jan Krzysztof Ardanowski nie był takim zarozumiałym bufonem i chciał posłuchać. Wtedy, gdyby zabezpieczono i wtedy była rozmowa z Niemczukiem, z Romanowskim, z Zarudzkim, z całą tą, proszę Państwa, świtką Ministerstwa Rolnictwa, które podejmowało decyzję. Gdyby odciąć na Wiśle i wybić dziki na ścianie zachodniej, a przetworzyć je dla konsumenta koszty, nie ponosiłby Skarb Państwa. Nie ponosiliby podatnicy. Dzisiaj podatnicy ponoszą koszty tego wszystkiego. I co mamy ratować? Tucz nakładczy? Przecież osiemdziesiąt procent hodowli, proszę Państwa, to Duńczyk i tucz nakładczy. Czy takie, czy taka formuła rolnictwa dla polskiego konsumenta jest potrzebna? Nie, na pewno nie. Ale tych hodowców to Skarb Państwa wsadził na taką minę. To Skarb Państwa jest odpowiedzialny i ci ministrowie są odpowiedzialni za taką formułę produkcji i hodowli zwierzęcej. Trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Program naprawczy polskiego rolnictwa z udziałem polskiego konsumenta. Róbcie badania, oczekuję na wyniki. Do mnie jest siedem dziewięć dwa cztery trzy cztery sześć pięć siedem. Każdy, kto będzie miał wyniki, spotykamy się, organizujemy, zbieramy to wszystko w jedno miejsce, a później będziemy dalej działać i żądać od ministra Ardanowskiego jako konsumenci wycofania z Polski stosowania glifosatu przy jednoczesnym przesunięciu środków budżetowych na polskie rolnictwo, politykę kredytową i ewidentne mechanizmy, które powinny zostać <clears throat> wdrożone. Dziw jest jeden, że żadna organizacja rolnicza nie potrafi powiedzieć, że glifosat stosowany w polskim rolnictwie nie jest żadną wartością dodaną dla polskiego rolnika, a zwłaszcza dla polskiego konsumenta. Jest ze szkodą tylko i wyłącznie wizerunkową, zdrowotną, podatkową, budżetową, ze wszystkim, tylko i wyłącznie dla polskich konsumentów.
Dla nas, dla narodu polskiego. I nie bierzmy przykładu, że tamci stosują, to my będziemy stosować. Mamy swój rozum, a w związku z powyższym powiedzmy, tego my w naszym kraju nie robimy. Jeśli inni chcą, niech robią. Ale wierzcie mi szczerze, jeśli my powiemy nie i zmieniamy profil i całe rolnictwo, to automatycznie wszystkie inne kraje będą szły za nami i będą to wdrażały. I to jest podstawa, proszę Państwa, do zdrowego polskiego rolnictwa, ale bez udziału konsumentów niestety tego się nie zrobi, bo konsumenci po prostu latają do tych biedronek i kupują ten syf, ten bakutil. No a efekty jakie mamy, takie mamy. Pokazałem Wam na swoim badaniu, na kolegi jeszcze kilka dobrych takich badań idzie, jest w trakcie, czekamy na wyniki. W każdym bądź razie im więcej nas będzie, róbcie, będzie tysiąc, będą dwa tysiące, naprawdę sto pięćdziesiąt złotych przy zdrowiu to nie są żadne pieniądze. Naprawdę, to jest podstawa do tego, żebyśmy zaczęli dyskusję z Ministerstwem Rolnictwa i dyskusję społeczną, czy taka formuła z użyciem takiego środka niebezpiecznego jest nam potrzebna. Na pewno nie. Pozdrawiam. Miłej, spokojnej nocy i naprawdę Alab Laboratorium, proszę Państwa, w internecie znajdziecie sto pięćdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że rozumiecie powagę sprawy, a zdrowie jest ważniejsze niż, e, proszę Państwa, wszystko. Bo w momencie, kiedy już zachorujemy, to te sto pięćdziesiąt złotych to jest nic. Wydrą Wam to z gardła lekarze. To lekarze dzisiaj powinni o tym mówić, a nie Bustowski. Pozdrawiam Was. Spokojnej nocy.